Siemaneczko, dzisiaj tutaj to podświetlenie będzie robione. Tutaj z firmy Vparts ze Szwecji przys-, przyszła przesyłeczka. W przesyłeczce głównie liczy się to, co jest tutaj. Kompletne już, na gotowo zrobione z przewodami do wszystkich drzwi. Podświetlenie LEDowe. Ładnie tutaj przewody. I takie zaciski. Mamy tutaj, proszę. A zaraz wam pokażę, co jeszcze w paczce było. Batonik, batonik. Także przesyłka przyszła dosyć szybko, bo w ciągu tygodnia i cena z przesyłką ze Szwecji do Niemiec czterdzieści cztery euro. Jeśli ktoś powie, że to dużo, to Volvo to samo kosztuje trzysta dwadzieścia euro w Niemczech. Taka jest cena. Tak więc dwieście osiemdziesiąt euro w kieszeni. Mamy złączkę i teraz tak. Czerwony przewód idzie tutaj do fioletowego skrajnego, a do zielonego skrajnego idzie czarny. Idzie czarny i mamy tutaj osiem takich złączek, a więc po dwie do każdego zestawu. No i co? Proszę. Tutaj czarny przewodzik wpuszczamy tu w drugie miejsce.
Zaciskamy delikatnie, patrzymy, czy przewód dobrze leży i magicznym urządzeniem zwanym kombinerki cyk. I można zatrzasnąć. I teraz odpalimy samochodzik. I proszę, świeci. I jak ściemniamy muzyczkę, kurde. Teraz tak, świeci i tutaj ściemniamy, ściemnia się. Rozjaśniamy, rozjaśnia się, elegancko. Tutaj przewody nie siedzą jakoś tak mega sztywno, proszę, może się wysunąć. Więc ja sobie tutaj wezmę, złapię to izolacją tą końcóweczkę. Nie potrzebuję już zapłonu. Mam izolację, tutaj sobie to ładnie chwycę. No i pozostaje to wszystko składać. Proszę. Nic się już nie rusza. Ładnie zaizolowane. Tutaj wszystko jest jak należy. I teraz tylko trzeba to zamontować. Tutaj mamy ten klips. Proszę, przewód jest na tyle długi, że bez problemu dostaje. Jak widzimy, strona, którą wsadzimy, nie jest ważna. Może być tak. Tak. Czy jest ważna? Nie jest chyba. Ładnie weszło. Jest podświetlenie. Ściemnia się, rozjaśnia, jest elegancko, działa wszystko. Drzwi od pasażera. I tu już wyszła mi niestety inna kombinacja. Próbowałem wszystkich możliwości, żeby w jednej wtyczce się to zmieściło. Niestety. Ale nie, jak było w jednej wtyczce, to nie było po prostu rozjaśnienia, przyciemnienia diody. Dlatego niebieska wtyczka, zielony przewód, cały zielony, to jest drugi od, tak jak popatrzymy od tej strony albo od, od dołu. To jest zielony drugi i tutaj żółty też drugi. Tylne drzwi za kierowcą.
I tutaj mamy przewody jeden i sześć. Mamy tak. Nie wiem, czy u Was to będzie. U mnie jest niebiesko-czarny i brązowo-popielaty. Niebiesko-czarny plus i e, popielato-brązowy minus. Sprawdzone, świeci, ściemnia się, także wszystko działa. Można montować. Pamiętajcie, żeby tu uważać na ten, na ten, co wystaje, żeby wam nie wyskoczył. I na ten przedni zwłaszcza też, bo będziecie musieli rozbierać z przodu tą blaszkę, żeby sobie tam trafić. Trochę roboty jest. Tylne drzwi za pasażerem również jeden sześć i u mnie plus to był zielono-niebieski, a minus fioletowo, o, to jest jeden tylko fioletowy. A łatwo sobie zobaczycie, bo tutaj jest numeracja, a wystarczy odwrócić i zobaczycie, że tu szóstka idzie, a tu wystarczy tylko odjąć te przewody, który idzie gdzie, i nawet jak będziecie mieli inne kolory, to i tak będzie to widać. Składam, kurde, bo ciemno się robi. Dobra, założone. Teraz trzeba trochę podociskać. Dokręcamy mocno, ale z wyczuciem. Nie chcemy ich zniszczyć. Zaślepka haczykami do góry, tak. Góra się tu łapie i, i na wcisk. No i elegancko.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.